Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale, tym razem z okazji podzielenia się przez Blizzard wieściami na temat trzeciej fazy sezonu odkryć. Mam dla Was pre-bis gear dla kolejnych dwóch klas, tym razem Priest, jak również i Rogue. Jeżeli chodzi o Priesta, to zrobimy sobie 3 spece, jeżeli chodzi o Rogue'a, to zrobimy sobie 2 spece, czyli tank i DPS, aczkolwiek były mega problemy. Dobra, nie zabieram waszego czasu, lecimy. Najpierw Disco Priest. Gear wygląda tak, jak widzicie teraz na ekranie. Zaraz wam powiem, skąd go zdobyć i gdzie. Generalnie skupiamy się na spell damage, jak zwykle. World drop tylko jeden, ale za to jaki potężny. Za to mamy tutaj z questów praktycznie nic, tak więc nie trzeba robić. BRD, jak zwykle. Shoulderki, spodnie, rękawiczki i jeden z pierścionków. I Gnomeregan to praktycznie połowa naszego gearu, jak teraz widzicie na ekranie. Za długo by wymieniać, dlatego macie listę. Także Gnomeregan dla Disco Priesta, no to akurat jest idealne. Jeżeli chodzi o talenty, no to poszedłbym tutaj w Deep Disco, oczywiście z małym tutaj wyjątkiem Improved Renew i 2 na 5 Holy Specialization. A tak to lecimy w Improved Power Word Fortitude. Oczywiście lecimy w medytację, aby mieć Divine Spirit, Mental Strength, aby mieć Power Infusion, no i Force of Will również się przyda. No i tutaj zależy, możemy sobie wrzucić albo 15% resista na Stun, Fear i Silence, albo na przykład zmniejszyć sobie threat, jaki generujemy. To jest lepsze na PvP, PvE, a Unbreakable Will na PvP oczywiście. Tak więc są to bardzo generyczne talenty, które można sobie łatwo ogarnąć. 36, 5 i 0. Tak więc tak wygląda Disco Priest. Jeżeli chodzi o Holy Priesta, no to mamy dokładnie to samo, jeżeli chodzi o gear. Specjalnie zrobiłem taki gear pre-bis, abyśmy nie musieli używać żadnych profesji, żadnego PvP, no i żadnych czegoś jeszcze. Nie pamiętam. Poczekajcie. Source, filtr. Nie ma PvP, nie ma reputacji i nie ma craftingu. O, to miałem powiedzieć. Dobra, jeżeli chodzi o Holy talenty, no to Deep Holy, 41 talentów w Holy i praktycznie dajemy tutaj wszystko oprócz Healing Focus, no bo nie będzie nam potrzebny na PvE.
Jak również Spell Warding też nie będzie nam potrzebny. Tutaj oczywiście możecie sobie pozmieniać dowolnie, na przykład Blessed Recovery też nam się nie przyda, no ale coś trzeba było dodać. Możecie zamienić te trzy punkty na przykład na dwa tutaj i jeden tutaj, albo te trzy punkty zamienić na trzy punkty tutaj, to już od Was zależy. Generalnie tak wyglądałby cały spec. Jest on trochę też nastawiony na bicie, ale to dobrze. Holy Nova jest bardzo fajnym spellem. Tutaj macie Improved Holy Nova, oczywiście Spirit of Redemption, aby dojść do Lightwell, czyli takiej studni, która leczy pobliskie postaci. Oczywiście Spiritual Healing, no i Searing Light, czyli zwiększa nam damage Smite'a i Holy Fire o 10%. Jest to tak troszeczkę nastawione na bicie. No i tutaj bardzo ważny talent, inspiracja, czyli 25% armoru zwiększa się naszemu celowi, jeżeli dostanie kryta z Flash Heal, Heal, Great Heal albo Prayer of Healing. Tak więc im więcej kryta, tym więcej armora będzie miała nasza nie nasza postać, tylko postać, którą leczymy. Jeżeli chodzi o gear, no to mamy dokładnie to samo, co w Disco, tak więc przenosimy się do Shadow. Shadow wygląda tak, no niestety tutaj się dużo dosyć zmienia, ponieważ nastawiamy się na damage and healing, tak więc nie tylko healing spells, ale damage and healing, tak więc tak wygląda nasz gear. No i teraz jak go zdobyć? Zul'Farrak to BOE item, no i tutaj oczywiście, no niestety, ale jest bardzo mocny jeden z BOE, czyli 14 Shadow Spelli. Jeżeli chodzi o questy, to mamy znowu trzy questy, Un'Goro, Priest Quest, no i jeden z Winterspring. Dungeony, no to BRD, jak zwykle pasek, shoulderki, pierścionek i cloak. No i z Gnomeregan jak zwykle mamy połowę naszego gearu. Tak więc jak widać, Gnomeregan będzie bardzo potężnym rajdem, który warto robić. No jeżeli chodzi o talenty Shadow, no to Deep Shadow, czyli 0041. Zobaczymy, jak to się zmieni w ostatniej fazie. Być może dodamy trochę do Discipline, ale dałem wszystko oprócz Spirit Tap, no bo nam nie będzie potrzebny na maksymalnym poziomie. Oczywiście do levelowania przyda się. No i nie dałem Silence, no bo to też się nie przyda. Za to dałem zmniejszenie threatu o 25%. No i jak zwykle Vampiric Embrace, Improved Vampiric Embrace, Shadow Form, Darkness, czyli 10% spell damage'a. To jest bardzo potężne zaklęcie. Shadow Weaving, wszystko jest tutaj co możliwe oprócz tych dwóch spelli.
Tak jak powiedziałem. Tak więc no tak prezentuje się Priest. No i przechodzimy do Rogue'a. Rogue, Tank i DPS mają dokładnie ten sam gear. Oczywiście tutaj troszeczkę z naciskiem na więcej armora dla tanka albo więcej staminy, no ale generalnie wygląda to tak. Jeżeli chodzi o bronię, no to był tutaj bardzo wielki problem. Trash Blade polecam, no ale znowu jest trochę wolna ta broń. Z drugiej strony mamy Blade of Reckoning, który jest również troszeczkę wolny jako broń dla tanka, dlatego będziecie musieli sami sobie tutaj poradzić. Oczywiście nie wiem, jak będą wyglądały dropy z Maraudon, BRD, no bo to wszystko zostanie zrewampowane. <clears throat> Tak więc bronię zostawiam Wam. No i teraz tak, jeżeli chodzi o World Dropy, no to tutaj niestety, ale Broomstick jest bardzo, Boomstick, przepraszam, <laughs> jest bardzo mocny, no i polecam go w końcu sobie mieć. Jeżeli go nigdy nie wydropicie, no to oczywiście mamy Gutbustera z World Dropu, który łatwiej wydropić, a jeżeli nie czyhamy na World Dropy, no to Falco's Sting z Gnomeregan wtedy możemy sobie użyć. Quest dla Rogala, no to czapeczka bardzo potężna, no i quest z Felwood, bardzo potężne shoulderki. Jeżeli chodzi o dungeony, no to tutaj mamy niestety więcej dungeonów, bo mamy BRD, czyli cloak, broń prawdopodobnie, no ale to zależy od tego, jak to będzie wyglądało, pasek i pierścionek, później Maraudon, czyli bis pierścionek dla wszystkich melee class, chest i Trash Blade, ale oczywiście też zależy. No i Zul'Farrak mamy jako jedyne buty. No i przechodzimy do Gnomeregan. Tutaj niestety najmniej rzeczy mamy dla Rogala, czyli ten crossbow, czyli kuszę, neck, jeden trinket i set insulated leggings. Tak więc tak wygląda tank. No i oczywiście tutaj bardziej bym stawiał na combat talenty, jeżeli chodzi o tanka i na swordy. Dual Wield Specialization, czyli 50% damage z offhanda zwiększony. No i tutaj wiadomo, sword specjalizację albo fist weapon, albo macki. Zależy, co będziecie oczywiście używali. Robimy Blade Flurry, Weapon Expertise, Adrenaline Rush, no i agresję. Oczywiście Deflection, Riposte jest bardzo ważny, no i zwiększamy tutaj Dodge o 5% i 5% parry. Tak więc tak wyglądają talenty i gear, jeżeli chodzi o tanka Rogala. I teraz przechodzimy do DPS-u. Gear wygląda dokładnie tak samo, problem z bronią jest dokładnie taki sam, tak więc nie będę mówił Wam, skąd go wziąć, bo już to wyjaśniałem, tylko zmieniają się talenty. No i tutaj też jest wielkie pole do popisu. Subtlety jest generalnie używane do PvP, ale też może się sprawdzić w PvE. Ja postawiłem na 21, 20, 0, czyli mamy tutaj w Assassination zwiększenie krytyka o 5%, Backstab, Sinister Strike, Gouge, Ghostly Strike i Hemorrhage zwiększa się krytyk bonus o 30%, aby dojść do Cold Blood. No i mamy tutaj Ruthlessness, czyli Finishing Moves, czyli Eviscerate albo coś innego, ma 60% szans na dodanie combo pointu. Relentless Strike, czyli to samo dokładnie, ma 20% szans na combo, czyli najlepiej używać na 5 combo, aby odzyskać nam 25 energii. No i oczywiście Improved Eviscerate, no i z Combat dodajemy sobie zwiększenie krytyka z backstaba o 30%, zwiększenie 5% na hit, zwiększenie tutaj na kryt o 5% z daggerów, no bo będziemy generalnie nosić daggery, a jeżeli nie, no to zwiększamy tutaj Dual Wield Specialization, no Endurance i typowe talenty na DPS są. Tak więc, no tak wygląda Rogue, nic specjalnego, aczkolwiek, tak jak mówiłem już w poprzednich materiałach, Rogue w fazie trzeciej ze względu na swoje nowe runy będzie bogiem, jeżeli chodzi o DPS, bo będzie miał Honor Among Thieves, czyli 5 combo pointów co dosłownie 5 sekund. Tak więc no powiem Wam, że Rogue wygląda całkiem zacnie. Kolejne dwie klasy w kolejnym materiale, tak więc no nie omińcie tego, a materiał powinien znaleźć się na kanale dosłownie w tym samym momencie, w którym wszystkie inne. Tak więc serdecznie polecam. Na razie.